Jeden słoik z lejkowcem dętym, drugi słoik z suszonymi kolczakami. Dzisiaj zobaczę, co z tym cudeńkiem tutaj mi się uda zrobić. Cebulka już gotowa do pokrojenia. Lejkowce się już nabrały wody. Spokojnie można zacząć je przygotowywać. Będę chciał też tą wodę odparować, tak żeby ten smak z lejkowców w ogóle mi nigdzie nie uciekł. Cebulka już fajnie skwierczy. Powolutku się, troszkę się zeszkliła, choć jeszcze nie do końca. Czas dodać, myślę, czosnek i mięsko. Z czosnkiem chciałem Wam pokazać jeden bardzo fajny patent, bo już od dawna czosnku jako tako nie obieram. Odcinam tylko te elementy. Nóż. Ciężko to zrobić jedną ręką, ale postaram się. Zobaczymy, może się uda. Odpowiednio duży nacisk i czosnek mamy praktycznie tutaj jedną ręką mogę to spokojnie zdjąć. Obrany. Cebulka tutaj pięknie działa. Całkiem konkretna ilość pieprzu czarnego, oczywiście mielonego w młynku, świeżego, dla zachowania pełnego aromatu. Wszystko już pięknie trzaska na patelni. Mięsko dodane, cebula jeszcze spokojnie dochodzi tutaj. Także czekam z niecierpliwością na te pierwsze efekty. Później dodaję lejkowców razem z tą wodą, która, której nie wchłonęły. Tą wodę postaram się odparować. Mam nadzieję, że będzie przepyszne. Ej, już smakuje i pachnie obłędnie. Z lejkowcami jest taka sprawa, że są to genialne grzyby, ale do farszu. Także będę się tutaj starał tak to zrobić, żeby lejkowce nie dominowały, a były po prostu dodatkiem do całej reszty. Jak wyjdzie? Zobaczymy. Czas na próby. Hmm. Mm. Okej. Odrobina soli. Dużo pieprzu czarnego. Troszkę ostrej papryki. Lubię ostre. <laughs> Papryka ląduje we wszystkim.
I co jeszcze? Myślę o odrobinie majeranku, ale naprawdę odrobinie, żeby nie zdominować tutaj tego smaku, który już udało się osiągnąć. No i to jest mój patent. Naczynie żaroodporne. W środku ułożony chlebek. Buczy, huczy. Ciekawe, czy wybuchnie. Nie wybuchło. Chlebek będzie fajny, chrupiący. Ale no niestety też się nie, nie zabarwił na taki fajny brąz. Trudno, idziemy dalej. Teraz ten przepiękny moment, kiedy serek się zaczyna roztapiać. Słychać burczenie piekarnika. Porozkoszujmy się tą chwilą. Skoro rozkoszujemy się chwilą, to zróbmy to, co, to, co każda osoba gotująca może zrobić, czyli podjedzmy trochę farszu. Mhm. Mm. Baja. Kiedyś sprzątnę kuchnię, wytrę piekarnik, a później i tak pewnie wszystko ubrudzę gotując albo przynosząc grzyby. O Bosiu, zaraz umrę. Ale jeszcze chwila, jeszcze chwila, trzeba wytrzymać. Piękności. Ale jeszcze trochę damy radę. Nie ma podjadania środka piekarnika. W was też wierzę, wy też wytrzymacie. Robiąc swoje potrójne zapiekanki. Moment próby. Mm, roztapia się. Nie, nie mogę, muszę odejść. <laughs> Nie da się na to patrzeć. Najważniejsza chwila. Bucha ciepełkiem. Piekarnik można wyłączyć. Jest. Nie oparzymy się. Znaczy, czy ja się nie oparzę? Ała! <laughs> Trochę się oparzę. No i mamy piękności i za momencik do was wracam. <laughs> Tak wygląda to cudeńko. Dokonamy na nim. O, o ile dokonamy?
Zobaczmy, jak to cudo wygląda w środku. Mega. No i cóż. Stresik jest. Próbujemy. Zapiekanka. Znaczy zapiekanka, grzanka, potrójna grzanka z lejkowcami. O Boże. Delikatne grzyby. Ciężko mi powiedzieć coś więcej o smaku. Poza tym, że jest pyszne, przepyszne. Bardzo fajne grzybki, bardzo fajna potrawa. Bardzo delikatny grzyb. Na pewno ja tu nie czuję takiego bardzo grzybowego, wyrazistego smaku, ale no, mi to nigdy nie przeszkadzało i dla mnie to jest po prostu pyszne. Polecam serdecznie. Potrawa bardzo prosta. Potrzebujemy chleba, cebuli, lejkowców, czosnku, odrobinę przypraw, wieprzowina. Każdy może przygotować. Tak zresztą ja to zrobiłem. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.